Nie wiem, czy ten dym nie będzie przeszkadzał. No ale spróbujemy. Witam Was serdecznie. Leje. Witajcie w nowym roku. Przede wszystkim na sam początek chciałbym życzyć Wam wszystkiego, co tam sobie tylko życzycie w tym nowym roku. Aby lepszym, daj Boże. Bo cóż Wam mogę życzyć? Każdy ma inne potrzeby i każdy ma inne sprawy, więc każdemu życzę tego, co tam sobie najbardziej sam życzy. A oficjalnie i ogólnie życzyć chciałbym, żeby te pandemie, to wszystko, te koronawirusy znikły w końcu w cholerę, żeby już w tym roku przegonić to, no bo przecież nie będziemy całe życie na pandemii siedzieć. Życzyłbym też tego, aby w naszym kraju nie było wojen, nie było wojny, nie było konfliktów zbrojnych, aby wszystko było dobrze. Tu cóż innego mógłbym życzyć? To chyba najważniejsze dla nas wszystkich, aby był pokój abyśmy żyli w zgodzie z innymi krajami, bo nie ukrywajmy, od czterdziestego piątego roku minęło bardzo wiele lat, a historia, jak znam historię, nie miała chyba tak długich odstępów między wojnami. Więc, a to też niedobrze. <laughs> Znaczy, dobrze, dla nas dobrze, ale niedobrze dla innych. Nic, dzisiaj w lesie szykuję kiełbasę dla Andrzeja. Nie wiem, bo Andrzej lubi ciepłą kiełbaskę. Nie wiem, czy się zjawi. Może się zjawi. No leje strasznie. <laughs> Jednak żarty żartami, mam nadzieję, że nie skrzypi. Żarty żartami. A ja dzisiaj zrelaksować się przyszedłem. Właśnie zjeść, napić się gorącej kawy. O, ale gorzka, ale mocna. A i przy okazji pochwalić się prezentem, który otrzymałem od mojego przyjaciela, niepełnoprawnego motocyklisty, który to ma taki właśnie pod takim tytułem prowadzi sobie kanał. Ma jeszcze kanał o nazwie Mocą Wiatru, gdzie strzela z różnych wiatrówek i tak dalej, i tak dalej. Jednak jest on moim przyjacielem, ale miałem okazję, jak pamiętacie, na wyprawie właśnie skuterem na Hel, w tamtym już, w sumie w tamtym już roku. Miałem okazję z nim poznać się osobiście. Jest on także grupowiczem na Discordzie i z resztą ekipy na Discordzie przekręcamy go na leśną stronę mocy, aby zostawił te motory, to wszystko, te wiatrówki i zajął się leśnym bytowaniem. Mam nadzieję, że nam się uda go naciągnąć na to, namówić. E, już pomału coś tam sobie organizuje ze sprzętu, ale zobaczył, że moja Silky, e, mój Gomboy stępił się. Stępił się, bo no trzy lata użytkowania, że czubek łamany, to jeszcze trzy lata użytkowania, budowy, budu, budowy obu, obozów i tak dalej, i tak dalej, stępiły ten brzeszczot. Miało to prawo jak najbardziej, to nie jest jakaś recenzja zła, że o, Silky się nie daje, bo się stępiła. Stępiła się, bo miała do tego jak najbardziej prawo, to i tak jest. Jestem w szoku, że trwało to aż trzy lata.
I przysłał mi, kupił mi piłę. Piła jednak to jest jakaś Tajima. Firma Tajima G S, G S A W Folding Gold, <laughs> coś tam, coś tam, Tajima, Made in Japan, japońska. To nie chińskie gówno, to japońskie. No ale jeszcze tego nie wiedziałem, że jest to japońskie, więc stwierdziliśmy, że na pewno nie będzie lepsza od Silki. Yy, no bo jak? No Silki to Silki, a to jest nie wiadomo co, ale warto przetestować. I mam nadzieję, że nie dał za to dużo pieniędzy. Nie z tego, że to jest nic nie warte, bo jest tak dawno ostrą piłą nie ciąłem, <laughs> ponieważ moja jest tępa. I naprawdę fajnie tnie. Jednak już, a to nie są żadne testy, bo testy będą niebawem, jednej i drugiej piły, gdy będę miał ostrze brzeszczot do Silki. Pierwszą rzeczą, jaką jest wadliwa rzecz, to jest to, że u Silki brzeszczot się wygina. To dobrze, bo gdyby był sztywny, to by mógł pęknąć podczas wyginania. Ale u tej piły trzykrotnie mocniej się wygina. Z tą samą siłą nacisku tą piłę wygniemy mocniej. Więc ona w sumie sama się wygina podczas cięcia. No dobrze, że nie pęka i może i wytrzyma, może to nawet bardziej lepiej, jak jest bardziej taka elastyczna, chociaż nie wiem. Też ma te dwa stopnie regulacji ostrza. O, że można jeszcze tak ciąć. Jest tej samej długości co gomboj. Jakby nie patrzeć, to istna ścina <laughs> z gomboja. Tu ma tylko ten plastik, tu jest metal, także to no niewielka to różnica co do rękojeści. Tu jest taka guma, która bardziej trzyma się w tej ręce, a tu jest guma taka z tanich rączek do roweru i ślizga się ta ręka, nawet gdy nie jest mokra, ale brudna za to. Jezu, jak dziad. E, to tak tylko, ła, ostra. <laughs> To tak tylko wizualnie dzisiaj o tej pile, ponieważ stwierdziłem, że no dobra, e, mam piłę, ale przecież Silki to bardzo dobra piła i tyle mi służyła i, je, i działa, i jest sprawna, więc dlaczego miałbym się jej, jej pozbyć? Więc napisałem do firmy kolba kropka p l, do sklepu Kolby, napisałem o to, czy nie podarowaliby mi takiego brzeszczotu do tej piły, ponieważ tą piłę też otrzymałem trzy lata temu od nich w ramach reklamy. E, no i Oczywiście zgodzili się i nie ma żadnego problemu, bo teraz muszę po prostu poczekać, aż, ta, aż ten brzeszczot dojdzie. Gdy ten brzeszczot dojdzie, to będę mógł sobie zrobić nawet jakiś test, porównanie między cięciem jednego a drugiego. No tu tępą piłą z nową piłą nie mam szans. Ta piła jest fajnie, bo jest ostra. Yy, najważniejsze pytanie, jak długo ona ostra będzie? No bo że jest ostra, bo jest nowa, to wiadomo. Test jednej i drugiej piły. Zrobię taki odcinek. Będzie odcinek to oczywiście reklamowany, bo Kolba, gdy podaruje mi ten brzeszczot, to będę raczej zobowiązany do tego, aby zrobić jakąś reklamę temu brzeszczotowi i tej pile. Więc spodziewajcie się takiego odcinka. I ci, co nie lubią reklamowanych odcinków, no to będą wiedzieć, bo ponieważ wspomnę o tym oczywiście wcześniej i nie będą musieli na przykład oglądać, gdy im się nie będzie podobać. No nic, zajadam sobie kiełbaskę andrzejową i, <laughs> i, i co? I, i tak się zaczyna właśnie nowy rok. Deszczowo, strasznie. Mrozy odeszły. W ostatnim odcinku ponad minus dziesięć, w dzisiejszym odcinku ponad plus dziesięć. Także dwadzieścia stopni różnicy w ciągu tygodnia. Później dziwią się ludzie, że się źle czują. Kawa dobra, biorę się za jedzenie.
A więc pierwszy dzień nowego roku spędziłem w nowym obozie i pięknie go spędziłem. Jednak pada. <laughs> Pogoda jest taka, no fajna, do spacerowania na pewno fajna. Dzisiaj nawet tych gumek na buty nie założyłem. Choć nie mam mokro akurat w butach, więc no nie ma tragedii. Jednak na następny raz, gdy będzie tak mokro, trzeba coś założyć. Teraz, gdy mam dwie piły, gdy na razie mam jedną od, od przyjaciela e, i tnie, a już niebawem będę miał e, brzeszczot do silki i, i będę miał już dwie piły, którymi można śmiało dobrze sobie ciąć, to czas najwyższy wziąć się za jakieś budowy. Plany mam, póki nie jest mroźno, nie zamarzło, nie, nie pada śnieg, chociaż też to raczej nie przeszkadza, to chcę wziąć się za kolejne budowy. Więc w następnym odcinku wyruszę na spacer po lesie, po lasach, aby znaleźć doborowe miejsce na budowę ziemianki. Iż taką właśnie chciałbym wykonać. Jednak czy dojdzie to do skutku, bo nie mogę obiecać, że tak, ona tam na sto procent będzie. Ale chciałbym zrobić takie sobie jakieś awaryjne schronienie. Czy to dojdzie do skutku i jak to będzie wyglądać, to wszystko oczywiście z czasem, ale plan jakiś jest i no na razie jeszcze planem są zrzuty oczywiście, bo to sezon i pora na zrzuty, więc czas najwyższy udać się na spacery po lesie, Od, odłożyć rower, odłożyć szerszenia, a zacząć spacerować. I taki, takie będą kolejne odcinki. Będę szukał fajnych miejsc na budowę kolejnych obozów, na budowę kolejnych schronień, różnych szałasów, różnego typu zabudowań leśnych. Nie tylko w tych lasach prywatnych, w których tutaj dzięki dobremu sercu właścicielki tego lasu e, mogę tutaj e, sobie tych lasków, mogę tutaj sobie właśnie obozować, ale uderzę także w lasy, inne lasy, w lasy też prywatne, ale i stajniaka w lasy państwowe. Nie będę oczywiście tam niczego niszczył, aby nie mieli się do czego przyczepić. Jednak będę chciał coś tam postawić. Może kiedyś jeszcze, bo tutaj na Discordzie <clears throat> moi przyjaciele, grupowicze Namawiają mnie na budowę osady na drzewach. To, to nie wiem, czy to powstanie. Jak na razie nie mam takiego miejsca, ale z biegiem czasu zobaczymy. Może coś z tego wyjdzie. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Mojemu przyjacielowi oczywiście za, e, za piłę serdecznie bardzo dziękuję, bo, bo, bo dzięki niemu nagle i dzięki tej pile, i dzięki niemu oczywiście e, moje chęci do, bu- do budów kolejnych właśnie ruszyły. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.